Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dzisiaj będziemy rozmawiać o krążowniku niemieckim czwartego tieru Karlsruhe. Chyba tak się to wymawia. Dawno już na niemiecki język nie zwracałem uwagi, no jakoś po szkole nie było takiej potrzeby. A co do naszego krążowniczka, pierwsza kwestia, jaka tu się rzuca w oczy, pancerz lichy, tutaj sporo może wejść, jeśli tylko się będziemy źle ustawiać, to marny los tej naszej łódki Bols. No niestety, tym bardziej, że zobaczcie, tutaj wysoki cel to jest, naprawdę wysoki, piękny, ładny, wystaje dużo nad wodę, więc jest w co strzelać. Niestety do dyspozycji dostajemy działa o słabym zasięgu 11,7, słabe ilości, nic specjalnego, nawet uzbrojenie dodatkowe nie powala. Właściwie to taka lekka żenada. Jeśli chodzi o baterię główną, szybkostrzelność też nie jest rewelacyjna, tutaj zadawane obrażenia, niby te przeciwpancerne pociski wyglądają bardzo ładnie, ale no ciężko tutaj o cytadelę. Nie są to działa, niby to są 150, ale jakoś licho strzelają. Z bliska owszem, ale to ciężko podejść tak blisko. Dużo się ześlizguje, dużo dinguje. A tutaj to jest moim zdaniem do poprawy, ta przebijalność. Oczywiście no parabola lotu pocisku, nie wiem, czy to są jakieś pociski rakietowe, balistyczne, że najpierw lecą w kosmos, a potem w dół. Tak mniej więcej to tutaj wygląda, więc no tragedia. Do dyspozycji dostajemy jeszcze torpedy 6-kilometrówki, czyli typowy bliski zasięg dla krążownika. Więc no czasem można użyć, tyle że to też jest śmiech na sali, bo dwie torpedki z jednej strony. No śmiesznie to wygląda, dobrze, chociaż mają 11 tysięcy uszkodzeń. Czas przeładowania też dosyć szybki. Prędkość nie najgorsza. No szkoda tylko, że dwie, no, nawet nie trzy, tylko dwie, no najmniej chyba ze wszystkich krążowników strzelających gdzieś tam na burtę. Zaraz sobie przypomnę, jak tutaj miał Phoenix i japoński odpowiednik. Obrona przeciwlotnicza, śmiech na sali. Inaczej tego nazwać nie można. Prędkość żenująca.
Tutaj, no, jeśli chodzi o promień skrętu i czas przestawiania steru, nie ma się do czego przyczepić, całkiem tam przyzwoicie. Kamuflaż 10.6. No to krążownik, on i tak będzie strzelał, więc aż taki dobry kamuflaż mu nie jest do niczego potrzebny, tym bardziej, że on jest lekko przeciętny. Ale zaraz zobaczmy, jak tu wygląda konkurencja. 6,60 i zasięg, bo to jest też najważniejsze, te 12 km. Wybaczcie, że nie pamiętam, no ale Feniksem grałem już naprawdę dawno temu. 6,76, więc nawet tu chyba wygląda lepiej, z tego co pamiętam. Jest 12,5 i 152, tylko to są 152. Zaraz, bo tu jest jeszcze takie cudo. O właśnie. O, tak wygląda lepiej. Tak wygląda lepiej, strzela lepiej. 10, 10 152. Niby mają mniej zadawanych obrażeń, ale to się jakoś nie bardzo przekłada. Jeśli chodzi o torpedki, 2 razy 3. Gdzie są nasze torpedki? O matko. Cóż, on taki bliski, chyba nawet nie podejrzę go, gdzieś miał z tyłu te cuda. No, gdzie masz te swoje torpedy? Pokaż mi w ogóle, jak to wygląda. One są bardzo podobne. Nawet wolniejsze. Więc w statystykach to niby nie wygląda wcale jakoś sporo, sporo gorzej. Obrona przeciwlotnicza tutaj Amerykanów o wiele lepsza. Prędkość 35 też znacznie lepsza. No, kamuflaż jest gorszy, ale tak jak mówię, to akurat najmniej istotne. Zobaczmy jeszcze sobie Japończyka Kuma. Zobacz, Kuma, że zapomniałem twojej nazwy. 1365. O, to chcę zobaczyć. Widzę już to, czy nie widzę? Dobra. Mamy 7 działek, więc tutaj jest dosyć podobnie nawet. Tutaj siła ognia jest o wiele gorsza. Przeciwlotnicze też lepsze, ale tutaj torpedki są całkiem ciekawe. 4 razy 2. Więc tutaj z torpedami wygląda znacznie lepiej. Też prędkość jest sporo większa. Tutaj tak się wydaje, ale te 27,5 to jest prędkość pancernika, a nie krążownika, więc to troszkę ten okręt ogranicza. No i ogólnie jest to nic specjalnego na razie, no wszystkie te okręty, tak jak mówiłem, jedynka mi się podobała, naprawdę cytadele wchodziły elegancko mi z jedynki, ale dwójka, trójka, czwórka, Furory nie robią. No owszem, można tym troszkę pograć, ale trzeba być bardzo ostrożnym. Gra na dystans, bardzo spokojna, cały czas trzeba uważać, żeby jakiś pancernik nas nie wziął na cel i nie miał zbyt łatwego pola ostrzału, bo znikamy. Dobra, a jak wygląda granie tym cackiem? Już przed wami bitewka. Rzucę go jeszcze czasem na te większe mapy. No ogólnie jak nas rzuci na piąteczki czy coś, to no przekichane z tego względu, że nie mamy zasięgu. Musimy podpływać bardzo blisko, ostrzeliwują nas sobie wszyscy bezkarnie, zanim to zrobimy, a z tą prędkością mogą jeszcze od nas odpłynąć. Koszmar, koszmar, no ale wszyscy pewnie już wiecie, że to jest koszmar. Niemniej no jak gramy sobie na równorzędne tierki, coś tam można zdziałać, ale ta parabola lotu tych pocisków jest po prostu fantastyczna, ich prędkość. One mają chyba jakieś silniki wsteczne, że jak lecą, to są jakieś silniki hamujące, te pociski mają. No po prostu w locie hamują, żeby wolniej lecieć. Tak bym obstawiał, no bo nie wiem, co tutaj sprawia, że one tak wolno, wolno lecą. No ale dostały je amerykańskie, tutaj Des Moines dostał silniki hamujące, dostał Cleveland, no to i dali Niemcom, no bo czemu nie? Niech mają, niech hamują w locie. Więc no, strzelanie z tego jest, jeśli nie graliście amerykańskimi krążownikami wymienionymi, no to będziecie mieli spory, spory problem tutaj z trafianiem z niemieckich krążowników, przynajmniej na razie. Może później te pociski już, te silniczki zostaną zabrane i będzie można normalnie grać. Oczywiście szybkostrzelność w miarę niezła jak na ten tierek, ale chyba większość ma podobną. No i taka zabawa, bo inaczej tego nazwać nie można. No tutaj jest zadawanie właśnie obrażeń rzędu, ja wiem, 6000. Nie widziałem. Nie widziałem, nie zdarzyło mi się. Zazwyczaj jest to 1000, jakieś te 400 latają, 2000 czasem. No tak jak teraz, o 1000, wcześniej salwa też była 1000. I tak sobie strzelamy. Teraz włączyłem na przeciwpancerne, żeby coś może wpadło. No wpadło ładniej, 2300. No ale Cytadel, no tutaj ciężko, ciężko uświadczyć.
No tyle fajnie, że ten specyficzny tor lotu pocisków sprawia, że możemy strzelać będąc właśnie za jakąś wyspą, no bo te pociski lecą tak wysoko, że często przelecą po prostu. To jest zaleta. No trzeba szukać zalet wśród wad. Również można to wykorzystać. Więc tak patrząc, no to jest dosyć, dosyć ciekawa opcja, której no wiele okrętów nie ma, bo jak już podpłynie zbyt blisko jakiegoś lądu, to nie może zwyczajnie prowadzić ostrzału. Bywa, że te pociski mają jakąś ukrytą moc i zadają lepsze obrażenia dla niszczycieli, po prostu łatwiej wchodzą. No wiadomo, pancerz słabiutki, no ale to też trzeba się dobrze wstrzelić, najlepiej jak cała salwa wpadnie, wtedy mogą się pojawić obrażenia właśnie tak 3000, 3,5, no i to już jest coś. To już na tej krypie wymiata takie obrażenia. Więc no cóż, no trzeba się uzbroić w cierpliwość. Piąteczka, z tego co tutaj widziałem, jest już w miarę niezła. Trzeba przebić się do niej po prostu. Więc jeśli macie jakieś wolne punkty, też warto <laughs> zainwestować, żeby się nie denerwować. A oczywiście troszkę żartuję, no. No ale umówmy się, że jak na razie Niemcy przez te wszystkie tiery nie pokazały tutaj żadnej rewelacji. Nie są to jakieś mega super okręty. Nie ma tu żadnego St. Louisa, ani jednego na swoim tierze. A więc troszkę szkoda. No ciekawe, czy będzie jakiś w ogóle St. Louis, taki okręt, który naprawdę będzie bardzo dobry w tej linii niemieckiej. A w większości linii jest taki okręt u każdej nacji. Dobrze by było, żeby właśnie w tych nowych gałązkach niemieckiej i radzieckiej również chociaż jeden taki okręt był na którymś tierze, żeby się go chciało zostawić i sobie nim grać, bo fajnie się gra. No ale czas pokaże. No i tutaj no, flanka zamieciona, więc można płynąć po lotniskowce. A tutaj trafienie takiego niszczyciela, on graniczy z cudem, bo nie dość, że te pociski lecą wysoko, to jeszcze rozstrzał, zobaczcie, jest również dosyć spory.
Więc strzelanie nim na dalekie odległości to jest no, rzecz trudna, tak to ujmę. Ten niszczyciel naprawdę nie ma większych problemów, żeby wymanewrować tutaj te pociski. Wystarczy, że co jakiś czas jeszcze leciutko zmieni kurs. Tutaj jest skuteczny ostrzał z tych dział, to jest możliwy do niszczyciela tam 6 km, 5, no naprawdę słabo to wygląda. Ten czas lotu pocisków jest po prostu za długi. Ale dzięki temu niszczyciele mają tutaj łatwiejszą sprawę. Więc dla nich to jak najbardziej na rękę, dla nas gorzej. A ten krążownik nie ma większych problemów z trafieniem w pancernik. Pancernik, który płynie tam na tych tierach z dosyć stałą prędkością i dosyć wolno. Podobnie do nas, może ciutkę wolniej. Więc w niego się fajnie strzela, fajnie się strzela w lotniskowce. One również są wielkie, więc te pociski jakoś trafiają. No tylko że jednych i drugich za wiele nie ma. To znaczy, no pancerniki może się trafić, że jest ich troszkę więcej. Ale gorzej, jak one w nas zaczną strzelać. Wtedy naprawdę dzieje się magia i szybko toniemy. Nie ma co się dziwić z takim tutaj pancerzem. Wejdzie jedna cytadela, to już nie mamy połowy punktów wytrzymałości. Wejdą dwie, to nas nie ma. Więc nieciekawie to wygląda. No nie, no coś tam nam zostanie, bo tam cytadele są chyba za 10 300, jakoś tak. W każdym bądź razie walka z pancernikami tutaj burta w burtę to szaleństwo.
We've sunk an enemy aircraft carrier.
Nie udało mi się nim strącić jeszcze nigdy żadnego samolotu, podobnie jak tym radzieckim niszczycielem na tym samym tierze. Więc tak jak mówię, no tutaj ta obrona przeciwlotnicza to raczej takie atrapy. Stoją, z jakichś głośniczków tam dźwięk jest strzelania i nic się nie dzieje. Równie dobrze można to wyłączyć, efekt będzie ten sam, no i może będziemy mniej spotowani. Chociaż jak prowadzimy ostrzał, to bez różnicy. No jak widzicie, no tutaj trafienie niszczyciela jest rzeczą trudną. Teraz się udało.
To jeszcze szukam tego kolejnego lotniskowca. Dobrze by go było znaleźć, bo tak jak mówiłem, lotniskowce ten okręt lubi, duże cele, łatwo trafić i za bardzo też nie oddają, więc nic, tylko brać i rozstrzeliwywać. Już się lotniskowiec pojawił. Ale jeszcze się staram tutaj tego niszczyciela. O, dostałem wsparcie. Cenny medal. No już tutaj są uszkodzenia, poszedł silnik, więc dosyć ładnie on tutaj wpłynie. O właśnie.
Enemy destroyer blown up.
No to i taki lotniskowiec fajnie by było storpedować, ale no nie ma tutaj za wielkiej mocy tych torped, to pierwsza sprawa. Poza tym dosyć łatwo je uniknąć, więc trzeba się męczyć. Od razu trochę pechowy strzał, bo przez to zwolnił ten lotniskowiec i uniknie tutaj moich torped. No ale musi użyć naprawianie, więc teraz jak dostanie pożar, to będzie po nim. Żaden samolot już nie wyleci. No zobaczcie, nawet tutaj strzelam, to są 3 kilometry, zobaczcie, strzelałem sobie z tych przeciwpancernych, stwierdziłem, że nie ma sensu.
Our team has taken the lead.
No straszne to jest, po prostu straszne. Nie wiem, czemu te pociski przeciwpancerne tutaj absolutnie nic nie robią. No lotniskowiec, umówmy się, że też nie ma jakiegoś porządnego tutaj opancerzenia, bo nie miały zwyczajnie, te tiery to już w ogóle. Więc z przeciwpancernych z 4 km już tutaj też jest kąt ostrzału, już nie może być taka wysoka parabola, więc powinno wchodzić, a nic nie chce, nic nie chciało. Wcześniej też ostrzeliwywałem w dwóch bitwach właśnie z przeciwpancernej, tak na upartego. I cały czas był dobry kąt ostrzału. Nędza. Po prostu można zapomnieć o przeciwpancernych pociskach, przynajmniej na tą chwilę. Może później coś tutaj będzie zmieniane, żeby one coś robiły. One nie są w stanie przebić tych cytadel. A więc fatalne, po prostu fatalne. I tego tutaj brakuje, jakby te pociski przeciwpancerne faktycznie coś robiły, się przebijały, to ten okręt by sporo zyskał, bo już by był w stanie zadawać jakieś konkretniejsze obrażenia.
No a tak to niestety. Musimy tak sobie rzepkę skrobać, inaczej tego nazwać nie można. No, rzepka została tutaj już <laughs> wyskrobana cała co była. Udało się aż 5 zatopić. Jak na ten okręt uważam, że to nieźle. No i cóż, no <laughs> powodzenia w grze nim. No, będziecie się troszkę męczyć, ale co zrobić. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.